Książka i komputer idą w parze. To zresztą znak czasów. I choć nadal wiele osób pozostaje w tej kwestii sceptykami, to nie sposób sobie dziś wyobrazić bibliotekę, która nie dysponuje nowoczesnym zapleczem technicznym oraz systemem elektronicznym. Do grona w pełni scyfryzowanych placówek dołączyła także Krośnieńska Biblioteka. Proces był żmudny i długotrwały, ale zakończony pomyślnie.
Właśnie dzisiaj spełniło się jedno z moich zawodowych marzeń, właśnie komputeryzacja biblioteki. W 2003 roku ówczesna pani dyrektor Ala Nawojska przystąpiła do Centrum Przetwarzania Danych Bibliotecznych, które tworzyło się przy Wojewódzkiej Bibliotece w Zielonej Górze. I od tego momentu zaczęliśmy wprowadzać już własne zbiory do katalogu elektronicznego. Co prawda mieliśmy wtedy tylko jedną licencję, tylko na tyle nas było stać i to szło troszeczkę żółwim tempem.
Dalszy proces był możliwy dzięki dotacji w wysokości 50 600 zł, jaką biblioteka otrzymała od gminy.
Naprawdę jesteśmy serdecznie wdzięczni, ponieważ dzięki tym pieniążkom mogliśmy dokupić jeszcze 6 licencji, dlatego że komputeryzacją chcemy objąć nie tylko placówkę krośnieńską, ale także 3 filie wiejskie. Poza tym kupiliśmy sprzęt komputerowy, czytniki, drukarki kodów kreskowych, drukarki kart plastikowych dla czytelników.
No właśnie, karty to jedna z tych nowości, które od stycznia funkcjonują w bibliotece i powoli zastępują tradycyjne papierowe karty czytelnicze. To spore ułatwienie dla bibliotekarzy, ale przede wszystkim samych czytelników.
Pracujemy w Prolibie, to jest jeden z najlepszych programów bibliotecznych w Polsce. I on umożliwia nie tylko tworzenie katalogu elektronicznego, ale również baz czytelników, kont czytelników i obsługę elektroniczną. I w tej chwili czytelnik przychodzący do biblioteki ma zakładane przez bibliotekarza konto i podaje swoje dane identyfikacyjne. Z programu wydrukowana jest karta biblioteczna plastikowa i kod generuje automatycznie indywidualne hasło dla czytelnika.
Który następnie?
Może obojętnie o której godzinie, przez całą dobę i obojętnie z jakiego miejsca, byle tylko był dostęp do internetu, może zalogować się na swoje konto, sprawdzać, co ma wypożyczone, jak długo może jeszcze trzymać książki, czy nie ma jakichś zaległych opłat. Poza tym dla osób, co jest bardzo ważne, tych, którzy czytają bardzo dużo, jest możliwość sprawdzenia to, co się wcześniej już pożyczało.
Pracownicy biblioteki mogą z kolei mieć stały wgląd do wypożyczonych aktualnie pozycji. Ale uwaga, zapominalscy i spóźnialscy czytelnicy tym bardziej muszą się mieć na baczności, bowiem za brak zwrotu wypożyczanych książek automatycznie na koncie danego użytkownika będą naliczane kary. Sam proces rejestracji i wydrukowania spersonalizowanej karty czytelnika trwa zaledwie kilka minut, o czym przekonał się podczas prezentacji systemu burmistrz Marek Cebula.
Jest dobry, namacalny.
Tak.
Teraz trzeba będzie płacić.
Indywidualne konto.
No teraz.
Kolejnym atutem związanym z rejestracją elektroniczną jest możliwość przeszukania nie tylko zbiorów Krośnieńskiej Biblioteki, ale także wszystkich lubuskich placówek objętych systemem. To jednak nie jedyne działania prowadzone w ostatnim czasie przez Krośnieńską Bibliotekę w celu dalszego unowocześniania placówki. W ubiegłym roku blisko 60 tysięcy książek zostało oznakowanych specjalnymi kodami kreskowymi, które mają na celu szybszą lokalizację danej pozycji w zbiorze. Biblioteka już teraz planuje kolejne działania z myślą o swoich czytelnikach.